No ja tak bym chciała co pół roku chodzić. Żeby nie chodzić po prostu częściej.
Aha, okej. I żeby ładnie to zmieszać z naturą i żeby to było tak, no bo nie mamy siwych.
Tak, tak. Mhm.
No, nie.
Nie, nie. To już jest dosyć spory odrost.
Więc to będzie fajnie.
Ja tutaj mi się siwe ostatnio wypatrzyłam, tu gdzieś na środku w ogóle, no.
O, nie, no, nie ma co tam patrzeć.
Ale tak, żeby tutaj mi się pojawiały siwe, to...
Nie, to jest ciemne. Dobra, to ja bym na pewno odwzorowała sobie gdzieniegdzie tą naturę i ją powkładała fleszami, żeby ona ładniej tutaj nam przechodziła.
Mhm. Mhm.
Podjechałabym dosyć wysoko tym sombre fleszami, też niteczkami, żeby to trochę tak rozświetlić przy twarzy i żeby to nam ładnie schodziło.
Mhm. Ale pięknie.
I to jest to?
Jest progres. Jest.
<laughs>
To jest to.
No to się cieszę.